Dzisiaj zapraszamy Was na ostatnią polecajkę książkową, najlepsze prezenty na święta. Są z nami dzieci, bo dzisiaj będą książki dla dorosłych, a dorośli czasami mają dzieci, a czasami są szczęśliwi. Także to zależy od punktu widzenia. I dzisiaj książki dla dorosłych, czyli ostatnia polecajka będzie taki solidny miszmasz. Zacznij, bo nic nie powiedziałaś jeszcze.
Tak, chciałam jeszcze zaznaczyć, bo zawsze pytacie i zawsze mówicie, że mamy wam powiedzieć, która bliźniaczka jest która. Więc to jest Eliza, a to jest Lauretka.
Tak. Dzień dobry.
Czekaj, bo nie, <laughs> tego, o, proszę bardzo, bo jeszcze nam wyskoczysz.
No, dobra. No.
Tak, więc ja zacznę od Kirke. Kirke, która jest fantastyczną historią w klimacie mitycznym, bo mówimy tutaj o Kirke, tej Kirke właśnie z mitologii. I ta historia jest bardzo powolna, bardzo taka stonowana, nie ma jakiejś tam super szybkiej akcji, wszystko tak ładnie się na jednym poziomie toczy i może się wydaje to strasznie nudne, zwłaszcza dla mnie, bo ja lubię, jak w książce się dzieje, ona ma mnie zaciekawić swoją akcją, coś ma się dziać naprawdę.
Mhm.
Ale ta książka mnie uwiodła się swoim spokojnym klimatem, więc ja bardzo polecam. Jeśli kochacie mity, kochacie właśnie powolną akcję, to ta książka będzie dla was i was nie zawiedzie.
Tak, i to jest w ogóle książka, którą ty często polecasz.
Tak, chociaż dawno już jej nie polecam, bo nie było jakiejś chyba szczególnej okazji, ale no do niej wracam, bo jest ku temu właśnie okazja, więc
No tak, Kirkę możecie kojarzyć, tak robiąc tutaj lekkie nakreślenie tła z mitologią oczywiście, to do niej Odyseusz trafił, ona zamieniała tych wszystkich mężczyzn w świnie, czyli w zasadzie pozostawiała mężczyzn samym sobie w ich prawdziwej naturze.
świnie.
Dobrze, Horyzont, Kuba Małecki, książka, chyba moja ulubiona książka Kuby Małeckiego, przyznam wam szczerze, bo nawet tegoroczny Saturnin tak bardzo mnie nie uwiódł jak Horyzont. To jest historia tak naprawdę dwojga osób, bez żadnych uczuć jakichś głębszych, których nic nie powinno połączyć, bo on jest weteranem wojennym, zmagającym się z demonami wojny, z demonami tego, co przeżył, co widział. Ona z kolei jest dziewczyną młodego pokolenia, która pragnie sobie ułożyć życie po swojemu, żyć na własny rachunek. Na pozór tak bardzo różni ludzie, a jednak bardzo sobie bliscy. On też spisuje swoje wspomnienia z Afganistanu i to też fajne tło było przy tej książce, bo faktycznie Kuba Małecki rozmawiał z weteranem z Afganistanu, żeby zrozumieć, co ten człowiek ma w głowie, co on przeszedł, jak postrzega rzeczywistość. Bardzo gorąco wam polecam. Tak.
Dziecko mnie tu po plecach kopie, zaraz mnie wykopie <laughs> sprzed monitora.
Wiesz, bo to jest mama, masz 15 sekund. Dajesz albo spadasz.
15 sekund może się owinę.
<laughs>
Dalej mam do polecenia Marcina Mortkę z Żółte ślepia, czyli taka bardziej słowiańska, fantastyczna historia, która ma genialne poczucie humoru i jest tutaj przegenialny kot. Nie pamiętam, jak on się nazywał.
Kot, który miał jedno słowo, jedno hasło, którym podsumowywał wszystko po prostu <laughs> idealnie.
Kurczę, nie pamiętam jak.
Mamy tutaj, jak on się nazywał?
Nie Miedwiediew, bo Miedwiediew.
Nie Miedwiediew, też mi się pomyślało Miedwiediew.
Generalnie facet nazywa się podobnie jak były prezydent Rosji.
Medwid.
Tak.
Medwid, tak, Medwid. Mamy tu Medwida, który bada historię zaginięcia swojego przyjaciela, no przyjaciela króla Chrobrego i pomaga mu przy tym wiedźma.
Króla. Chrobrego.
Wiedźma właśnie, która jest właścicielką owego kota, który właśnie no <laughs> rzuca fajnymi tekstami.
Zaznaczmy, jeszcze nie króla, księcia. On jeszcze wtedy nie był królem, jeszcze był księciem.
Księcia, tak.
Także tak.
Dokładnie. No, bardzo fajne to jest.
Bo skwitować to można krótko. To jest słowiańska lektura w przeciwieństwie do Wiedźmina.
Tak.
Wiedźminowi wpisuje się słowiańszczyznę na siłę, na chama, a to jest słowiańskość bez żadnych chamów.
Tak, i pamiętajmy, bo w Wiedźminie jest dżin, a dżin nie jest słowiański. To jest dobry dowód na to, że to nie jest słowiańska książka.
Król Artur, w ogóle mitów arturiańskich, ile w Wiedźminie jest. O! Kolejna moja propozycja to czuły narrator Olga Tokarczuk. To jest non-fiction w zasadzie, bo to jest zbiór esejów, takich wolnych, powiedzmy to, myśli spisanych przez autorkę, przez noblistkę już w zasadzie. Generalnie, jak można krótko skwitować tę książkę? Nie da się. To jest po prostu wejście w głąb umysłu artysty, który tworzy, który dzieli się tym, w jaki sposób tworzy, kreuje swoje światy, w jaki sposób postrzega świat. Czytając czułego narratora miałem nieodparte wrażenie, że Olga Tokarczuk weszła w moją głowę, prezentuje moje myśli, nazywając i dookreślając również te myśli, których ja nie jestem świadomy, ponieważ nie posiadam odpowiedniej wiedzy, odpowiedniej umiejętności, a ona jeszcze bardziej, po prostu jeszcze szerzej podchodzi do tego, co ja myślę, co ja czuję. Po prostu niesamowite doświadczenie literackie, które ja wam z całego serca polecam. Będzie o tej książce na pewno oddzielny film, bo ja muszę go po prostu nagrać. Czuję taką powinność i obowiązek. <laughs> Dawaj. Powinność i obowiązek.
Ja mam kolejną książkę Łzy Mai Martyny Raduchowskiej. To jest książka, którą ja również bardzo często polecam. Ostatnio również nie było okazji, ale teraz jest dobra.
Tak, bo ostatnio miałeś focha, że Martyna w tym roku nie wydała trzeciego tomu.
Tak, i nadal mam focha i jestem obrażona na Martynę, więc się nie odzywam. Nie no, żartuję, no to jest po prostu książka warta polecenia. I nadal czekam na ten trzeci tom. Mam nadzieję, że w przyszłym roku jak najszybciej się doczekam, bo po prostu to jest coś świetnego. Jest to, jak to już nie pamiętam, aha, lata 30. XXI wieku, gdzie tutaj mamy przyszłość, w której istnieją cyborgi, androidy i to w ogóle jest cyberpunk, właśnie chciałam powiedzieć, że to jest w klimacie cyberpunk.
Jednym słowem cyberpunk.
I to jest ogólnie kryminał, to jest taki futurystyczny kryminał, gdzie naszym głównym bohaterem jest detektyw, który miał za swojego partnera właśnie Androida, cyborga? Androida.
Androida.
Androida, który nagle znikał i występują w międzyczasie też morderstwa innych androidów i właśnie tutaj cała historia toczy się wokół tego, czy ta jego zbiegła partnerka androidka ma coś z tym wspólnego. Więc to tak, z wielkim buntem maszyn w tle, więc to jest coś naprawdę niesamowitego.
Z wielkim buntem maszyn.
Czytajcie, jeśli lubicie takie klimaty.
W ogóle ja jeszcze, przepraszam, że znowu wtrącę.
Dobrze, ja lubię, jak ty dopowiadasz trzy słowa.
Słuchajcie, 10 grudnia wchodzi do sklepów upragniony, wyczekiwany szumnie Cyberpunk 2077 od Redów. Wokół tej książki powstaje mnóstwo tytułów, które są wydawane na bazie tego fejmu, na bazie tej mody, mnóstwo książek. Martyna Raduchowska wydała tę książkę na długo przed Cyberpunkiem 2077.
Długo, długo.
Co więcej, przez chwilę, no nie, przed zapowiedzią to nie.
Przed zapowiedzią nawet tej gry. Nie?
Przez chwilę pracowała nawet przy tej grze, przy scenariuszu, przez pewien okres czasu, ale to, co warto podkreślić na 100%, to jest fakt, że tu macie czysty cyberpunk, nie pisane pod modę, nie pisane pod trendy, tylko po prostu pisane od serca i z pasją. Czytacza wam nie sprawdza.
No bo tu nie ma daty. Jest
Cyberpunk to już chyba z 7 lat jest.
zapowiadane?
Ta. Słuchajcie, kolejna pozycja obowiązkowa, tegoroczny zdobywca nagrody Nike, Radek Rak i jego baśń o wężowym sercu, albo wtóre słowo o Jakubie Szeli, czyli rabacja galicyjska, powstanie chłopów, wymieszanie klechdy z baśniowością, pomijamy brzydkie słowo na F.
To nie wiedziałam. Słowo fantastyka. Ja powiem. Ja się nie wstydzę.
Powiedziała fantastyka, Boże, umrę!
Ja się nie wstydzę. Fantastyka. Tak.
Klechda, baśń, oniryczność, metaforyka, realizm magiczny.
Realizm magiczny.
Nie używamy brzydkiego słowa na F. Nie.
Fantastyka. Nie.
Nie. O, proszę.
Wypipać trzeba.
A.
<laughs>
Tak, nie, dobra, to jest czysta fantastyka, kochani. Połączenie pięknej historii i prawdziwych wydarzeń z elementami fantastycznymi. Coś absolutnie niesamowitego, stylizowane na czasy Galicji. Tekst po prostu porywający, wielki, wybitny o powstaniu chłopskim, o tym, jak Jakub Szela chwycił za te przysłowiowe widły i poszedł na panów, zbierając za sobą chamów. Cudowność. Po prostu kocham. Jestem strasznie szczęśliwy, że ta książka wygrała Nikę w tym roku.
Ja pokazuję Park Jurajski Michaela Crichtona, niech będzie.
Byle nie Christiana, bo to się tylko z jednym Christianem.
Christian, Michael Christian. Tak, to jest ten Park Jurajski, który możecie znać z adaptacji, ekranizacji. I ta książka ma, szczerze powiem, chyba tam niewiele wspólnego z filmem. Znaczy są te same postaci, są troszkę pozmieniane. Ktoś jest chłopcem, ktoś jest dziewczynką i wiecie, takie sprawy. Wszystko jest bardzo rozszerzone. Wszystko bardziej logiczne niż w filmie. Fajne są informacje, dużo archeologicznych takich tam zagadnień. Co prawda początek troszkę mnie znudził, bo to właśnie był taki bardziej techniczny, że tak powiem, techniczna część tej książki.
Ale potem zaczyna się akcja, ta cała akcja w tym parku, jak oni muszą właśnie przetestować, sprawdzić, zobaczyć ten park. I jest przegenialna scena z tyranozaurem, której nie ma w filmie, a ja bardzo żałuję, bo to było tak śmieszne, tak zaskakujące i fascynujące, że ja żałuję, że jeszcze czytacz tego nie przeczytał, bo ja bardzo chciałabym usłyszeć jego opinię na ten temat, bo to jest coś, nie wiem, takie nierealne mi się wydaje. Jeśli chodzi o T-Rexa oczywiście. No, więc ja bardzo gorąco polecam, bo jest to naprawdę świetna i godna historia, żeby przeczytać.
Czyli T-Rex dziergający skarpety na drutach.
Niedaleko padają, no, niedaleko, tak, coś tak niezwykłego T-Rex robi, jak mówię.
Tak? A ty chcesz tę książkę polecić czy zniechęcić?
Ale nie mówię, że on tutaj na drutach robi, tylko mówię coś i tak samo zaskakującego robi.
Okej.
<laughs> Wiem, że to było głupie.
Ale tylko troszeczkę, tak troszeczkę. Moja przedostatnia propozycja to seria kryminalna Cormoran Strike, Robert Galbraith, czyli J.K. Rowling w spódnicy, tłumaczenie Anna Gralak. Tom pierwszy wam pokazuje wołanie kukułki, ostatnio wyszedł tom piąty, czyli Niespokojna krew, w ogóle genialny. Słuchajcie, dlaczego? To jest kryminał. To jest kryminał, w którym mamy głównego detektywa, który jest również weteranem wojennym, też walczył. Cormoran Strike nie ma nogi, ale za to ma przenikliwy umysł. Jeżeli połączymy go z błyskotliwą, młodą dziewczyną Robin, która zawsze marzyła o tym, żeby pracować w agencji detektywistycznej, w przeciwieństwie do jej faceta, może się okazać, że będziemy mieli par najlepszych detektywów, jaką świat widział. Bardzo lubię u Rowling obyczajowość wokół tego, chociaż trzeci tom mnie zawiódł i tam było za dużo obyczajowości, za mało kryminału. Natomiast im dalej, tym lepiej. Warto, jeżeli chcecie kryminał w klasycznym stylu, bez udziwnień, bez technologii, bez pierdzenia DNA. Strike, wołanie kukułki, tom pierwszy. Tak, dziękuję. Już, pospieszyłem się, dobrze.
Moją ostatnią propozycją jest Początek, czyli Droga szamana Wasilija Machanienki. To jest książka, którą również bardzo zawsze gorąco polecam. Tym bardziej, że im dalej w las, tym książki coraz lepsze. Już teraz wyszły 3 tomy. Teraz trzeci tom.
Tak, i nomen omen, trzeci tom to jest Tajemnica Mrocznego Lasu, im dalej w las.
Tak, Tajemnica Mrocznego Lasu. Każda książka, można się zastanawiać, co tu nowego może być. No idzie sobie te punkty, zdobywa, no leveluje swoją postać, no super, fajnie. Co tu ciekawego nowego może być? Ale wiedzcie, że każda książka z tych trzech, które dotychczas u nas się ukazały, zaskakuje coraz bardziej. Coraz bardziej wydaje się niesamowita ta historia, a nasza postać główna, czyli Mahan, jest po prostu przegenialny. Jego błyskotliwość umysłu jest aż niemożliwa do pojęcia. No a to jest ogólnie, tak zarysowując naszą postać i historię, jest to właśnie historia Mahana, który w życiu rzeczywistym, realnym zrobił coś, za co trafił do więzienia, ale to nie jest zwykłe więzienie, nie siedzi sobie za kratami i nie pierdzi w stołek, tylko po prostu Rząd wykorzystuje więźniów do tego, aby wchodzili do wirtualnego świata gry i żeby tam pracowali i zarabiali pieniądze, ponieważ jak zarabiają pieniądze tutaj w tej grze, to one tak jakby są prawdziwie zarabiane, czyli rząd dostaje pieniądze z ich, rzeczywiste pieniądze z ich pracy. Więc no Mahan po prostu robi wszystko, żeby z tego zamkniętego obszaru, w którym teraz się znajduje, móc wyjść do takiego ogólnego świata gry. Oczywiście jest cały czas w więzieniu, ale ma dostęp do większej ilości rzeczy i obszarów. Więc jest to fajna historia, ja ją bardzo polecam.
Mamo, dzieci już stukają, już dawno się czas skończył, mikrofon ci wyłączyli, z mównicy wygonili. Ale się rozkręciła po prostu. Moja ostatnia propozycja, Markus Zusak, Gliniany Most. Co to była za książka? Genialna pozycja traktująca o rodzeństwie, które mieszka bez rodziców od wielu, wielu lat, aż w końcu przybywa ojciec i prosi synów, czy któryś z was mógłby pojechać ze mną i wybudować most? Wiem, jak to może dziwnie brzmieć. Jedyny, który chce wybudować ten most, to Klej, który swoją drogą jest, znaczy glina, tak? Klej, glina, gliniany most. Dlaczego Klej chce opuścić swoje rodzeństwo? Dlaczego, pomimo tego, że ojciec zostawił ich lata temu, chce temu ojcu w ogóle pomóc? Jaką tajemnicę mroczną ten chłopak skrywa w sobie? To jest tak cudowna, pełna metafor, głęboko refleksyjna, emocjonalna podróż z tak niesamowitymi rozwinięciami, z tak wieloma polskimi wątkami. Kochani, z całego serducha polecam wam. Pięknie wydana zresztą ta książka też jest. Według mnie najlepsza książka Markusa Zusaka, przy której nawet złodziejka książek może się schować i dalej kraść książki spod lady, bo Gliniany Most to jest po prostu jego dzieło życia. Na tę chwilę przynajmniej nie mogę się doczekać kolejnej książki. Gorąco z całego serduszka wam polecam. A oto i one, nasze wszystkie dzisiejsze polecajki. 10 książek dla dorosłych. Chociaż no, to jest, wiecie co, to jest z tymi podziałami dorośli czy starsza młodzież, new adult, young adult, inne takie to jest takie dziwne, bo to w zasadzie kto ma na co ochotę może czytać.
Dokładnie. To więc każda z tych książek będzie idealnym prezentem, wydaje nam się.
No i jest różnorodność sroga także, czy dla miłośników lit RPG, komputerów, cyberpunka, dinozaurów, mitologii, czy słowiańszczyzny, czy też kryminałów, esejów, klechdy. Literatura piękna.
Fantastyki.
Wszystko, wszystko znajdziecie tutaj w pełnym takim rozwinięciu. Dajcie znać, czy na którymś z tych książek postawicie, bo czas się zbliża, święta nadchodzą. Coraz bliżej święta. A czy buzia będzie na koniec uśmiechnięta?
Będzie smutno.
Nie. Ale dostaniesz, Mikołaj do ciebie przyjdzie. No, o, dzięki, w nos mnie pasnęła. Dzięki za uwagę dzisiaj, subskrybujcie kanał, trzymajcie się cieplutko.
Cześć!
Cześć.